W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak naprawić mysz gamingową z Biedronki. Pierwsze objawy wskazywały na to, że przewód zasilający jest przerwany. Jednak po rozebraniu myszy okazało się, że jest to zupełnie inna przyczyna. Aby otworzyć urządzenie, wystarczy śrubokręt krzyżakowy. Tu musimy podważyć taką tasiemkę, którą później będzie trzeba jakimś klejem przykleić. Odkręcamy dwa wkręty. Teraz wystarczy lekko podważyć i wysunąć do tyłu. Tak to wygląda w środku. Problem polegał na tym, że dwa z tych czterech styków były połączone, drugi z trzecim. Po rozłączeniu tych drucików mysz zaczęła działać prawidłowo. Tu mamy przyciski boczne, czyli te dwa. Ten przycisk jest tutaj. Przycisk prawy i lewy. I przycisk naciśnięcia rolki. Tutaj widać też, że mysz jest dociążona kawałkiem metalu. Mysz składamy w podobny sposób, wsuwamy przód, dociskamy, dokręcamy dwa wkręty. Na koniec powinniśmy przykleić ten element elastyczny, najlepiej jakaś kropelką, super glue czy innym szybko schnącym klejem. I mysz jest gotowa do użytku.
I've been moving, I've been marching like the samurai. And you can see it happen, open up your set of eyes. So you can take us down, we work hard and we sacrifice. But if you step in our way, we leave you paralyzed. Oh, para, paralyzed. Yeah, it's the samurai. We take you down.